Starosta opatowski, pan Tomasz Staniek. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak wyglądało to szkolenie? Potwierdził pan, że takie szkolenie miało miejsce. Dla ilu osób to było przewidziane szkolenie i jak ono wyglądało?
Tak, faktycznie takie szkolenie w ubiegłym tygodniu miało miejsce w Warszawie. Szkolenie było organizowane przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji dla wszystkich starostów w Polsce. W turze ubiegłotygodniowej wziął udział w szkoleniu około 40-50 osób i jednym z zadań w trakcie szkolenia, szkolenie to było z zakresu obrony cywilnej. I tutaj nie ma nic zaskakującego, ponieważ jednym z zadań naszych jest właśnie ochrona ludności cywilnej, zwłaszcza w świecie dzisiaj, gdzie pogrążony jest w wojnach Europa i nasz kraj również. Dlatego zaskoczyło nas i zbulwersowało zadanie, które dostaliśmy, przyjęcia nielegalnych uchodźców z Syrii w liczbie 200 osób. W zasadzie ciężko się do tego ustosunkować, biorąc pod uwagę nasze liczne problemy, z którymi zmierzamy się jako samorządowcy na co dzień, z ogromnym bezrobociem, braku dostępu do służby zdrowia, coraz większym ucinaniem środków na właśnie edukację, na służbę zdrowia, na szpitale, a my mamy zajmować się przyjęciem nielegalnych imigrantów z Syrii. Ale co więcej, należy podkreślić, takie zagrożenie, które stanowią migranci, zagrożenie i terrorystyczne, i problem migracyjny. I nawet ten moduł był zatytułowany Reakcja w stanie zagrożenia terrorystycznego i migracyjnego. Więc pytanie, dlaczego mamy jeszcze zadawać sobie podwójny kłopot? Wiemy, że tuż u naszych granic, za granicą, za Odrą, powstaje kilkutysięczny ośrodek dla kilku, nawet 10 tysięcy nielegalnych migrantów z Syrii. Pozostaje pytanie, czy ci migranci docelowo nie mają trafić do naszego kraju i mieli być rozczłonkowani po naszych powiatach.
Panie starosto, ja się zapytam, jak pan, jak przedstawiciele innych władz powiatowych zareagowali, gdy dostali takie zadanie, które, jak rozumiem, mocno odbiegało od tych poprzednich w ramach tego szkolenia?
Oczywiście taki sprzeciw powstał i z mojej strony, i ze strony moich kolegów starostów. Nie wyrażamy zgody, protestujemy przeciwko temu, aby ci nielegalni, podkreślam, migranci, nachodźcy na nasz kraj z Syrii, z krajów Bliskiego Wschodu, byli lokowani w naszych powiatach. Stanowi to zagrożenie dla naszych dzieci, dla naszych żon, dla całego społeczeństwa, ponieważ jest to kraj i są to uchodźcy z krajów odległych nam i kulturowo, i widzimy na przykładzie Europy Zachodniej, jakie niesie to ze sobą problemy. Dlatego stanowczo my, starości, sprzeciwiamy się takim praktykom.